Świąteczne ozdoby na ulicach, choinka na Krupówkach oraz szopka bożonarodzeniowa przy Urzędzie Miasta. W Zakopanem czuć już świąteczną atmosferę. Choinka przy Krupówkach jak co roku zaświeciła się zaraz po zawieszeniu specjalnie przygotowanych bombek. Tradycyjnie już bombki wieszali burmistrz Zakopanego Janusz Majcher oraz prezydent Sopotu Jacek Karnowski.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu wszystkich mieszkańców Zakopanego, tym, którzy są tu przyjezdni z Łodzi, z Radomia, ze Szczecina, z Londynu, tak? Czy z Anglii? Z Anglii, z Austrii, kto jeszcze jest? Z Sopotu, z Rudy Śląskiej, rany bo... Z Katowic, kto jeszcze? A więc równe, słuchajcie, z Równego tu pan jest również.
Ukraina!
Cała Ukraina. Moi drodzy, wam wszystkim z całego serca życzę spokojnych, zdrowych, wspaniałych świąt i życzę wam udanej, pięknej, takiej śnieżnej zimy.
No ja w imieniu tych wszystkich ceplów, co tu przyjechali, chciałem podziękować burmistrzowi Januszowi i wszystkim mieszkańcom Zakopanego za gościnę, no i żebyście nas nie mieli dosyć, tylko żeśmy tu dużo dudków zostawili. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego i żeby tutaj dobrze kurzyło.
W środę wieczorem otwarta została szopka bożonarodzeniowa. Tym razem sceneria szopki bożonarodzeniowej uległa zmianie i zamiast piasku w pustyni możemy podziwiać piękne postacie wyrzeźbione przez uczniów Zespołu Szkół Plastycznych imienia Antoniego Kenara w Zakopanem.
Z wielką radością przyjmuję to, co zrobił zespół nauczycieli z dyrekcją szkoły Kenara, bo tak ją w skrócie nazywamy. To jest nasza szkoła Kenara i tak, przepraszam za ten skrót, ale po prostu to jest szkoła Kenara. Za to, że te wspaniałe rzeźby mogły tutaj znaleźć miejsce i pokazać nie tylko Zakopiańczykom, ale wszystkim przybywającym tutaj turystom, że mamy genialną szkołę od dziesiątek lat, która kształci najlepszych artystów w świecie. Taka jest prawda. Przecież po świecie rozjechali się i wyjechali w cały świat. I to jest właśnie nasza wizytówka. Chciałbym w tym miejscu podziękować również za coroczne rzeźby, te bombki tak zwane, które wiszą na choince na Krupówkach. I tu na ręce dyrektora składajmy deklarację, że oddajemy w opiekę zarówno szopkę, jak i tą choinkę na Krupówkach. Panie dyrektorze, ona jest w waszej dyspozycji. To wy za nią macie dbać na chwałę Zakopanego. Proszę to od nas przyjąć.